Że Lena potrafi już, wiesz, rozpoznawać, skąd dźwięk przychodzi.
Mhm.
Czyli na przykład, wiesz, jak jej tak zrobisz, jak leżała, nie? To tak jak z tej strony słyszała, to się w tą stronę odwracała.
Mhm.
Jak już jej dałam z tej strony, to głowę w tamtą stronę odwracała, nie?
Mhm.
To możesz takie różne ćwiczenia z nią robić. Drugie to możesz, wiesz, zrobić tutaj tak jak bębenki. Wiesz. Mi się to tak podobało, wiesz.
Żeby, wiesz, nie została jakimś kibolem.
<laughs> No. A trzecie to możesz tak robić, zobacz. Tak jak... O, widzisz?
Kochanie, kochanie. Może jednak zmienisz zawód.
Dlaczego? Właśnie zobacz, jakie to jest idealne. Jak ona z tego wyrośnie, to wiesz, ile ja będę mieć tych materiałów na zajęcia, na tą grupę wiekową.
No. Mhm.
Zresztą to może być na większą jeszcze grupę wiekową. Co najmniej do 6 lat takie na zajęcia spoko.
No.
No to jej się bardzo podobało. No i tyle. Aż się chichrała, jak wiesz.
No to ładnie. Oby jej się przykleił ten uśmiech do twarzy.
Tak przykleił. Nic jej się nie przykleiło.
No, i całe życie najlepiej.
Ty, ale ja stwierdzam, że ona naprawdę duża jest. On...
No nie tylko dużo, ale jeszcze też się.
Jest
Tak? Widzisz, jaka inteligentna?
<laughs> Słońce jestem. <laughs> Ale aż mi się nie chce wierzyć, że ona takie małe ubrania nosiła.
Mhm.